Siemaneczko wszystkim, z tej strony Kosar. W dzisiejszym odcinku zatestujemy sobie lejsy o smaku salsa. Tutaj widać, że jest salsa, panowie i panie. Taka zielona tutaj jest. Tutaj jest czerwona. Tutaj jest jakieś... Nie wiem, mam nadzieję, że to po prostu będzie w środku jakiś kubełek chyba z salsą rozpuszczoną. Jaka to jest zieleń jakaś. Mam nadzieję, że to tutaj w środku będzie, tutaj w środku. Mam nadzieję, że to będzie. U kurka wódka, patrzcie. Do wygrania w loterii karnety na festiwal dla 4 osób. Mi się akurat w to nie chce wierzyć, bo ja wiecie, zazwyczaj ja nie ufam w takim czymś. Lub inne muzyczne nagrody. Muzyka smakuje lepiej z Lay's. Ciekawe. Bo jakoś ja Lay'sów nie wpieprzam, jak są muzyki. Chipsy ziemniaczane o smaku salsy, składniki: ziemniaki, oleje roślinne, słonecznikowy, rzepakowy. I takie inne gówno wsadzili tutaj. Dobra, zobaczymy w ogóle, jakaś gitara tutaj jest. Nie, i tutaj jeszcze dla tych otyłych. Nie powinni tyle jeść. 140 gramów. Uwaga taką koleżankę, co codziennie takie lejsy właśnie wszamia. Nie będę wymieniał imienia, nazwiska, ale mam taką koleżankę. Jest szczerze bardzo puszysta. Też pozdrawiam oczywiście. Sprawdzamy, co to jest w środku. Ośta, bośka, ale to jest kurka wódka. Patrzcie. Czerwone. A właśnie, gdzie to jest kubełek? Chwila, gdzie to jest kubełek? Kubełek miał być, o ten tutaj. Gdzie on jest? Chyba go producenci wszamali. O, te gnoje jedne. No niech teraz tam zadzwonię. Czekajcie, kurde. Gdzie to jest numer? No nie. A tu jest numer, patrzcie. Ej, patrzcie, tu jest numer. Opłata w ogóle taryfy lokalnej. No nie, jeszcze kasę chcą za kurka wódka, jeszcze chcą kasę za dzwonienie do nich. A, sobie pieniędzy oszczędzę na nich. Dobra, spróbujemy. Patrzcie, on jest taki ogólnie chips. Taki. Szczerze nie wiem, po co kupować Lay's, jak można sobie stworzyć własne. No nawet. No nawet dobra. Dam im 7 na 10. Niech mają. Obejrzyjcie też ostatnie moje filmy, ostatnie odcinki, bo tam ostatnio mówiłem o łowcy, że przywrócili, więc zapraszam do poprzednich odcinków, a już nowe już niedługo na kanale. Do zobaczenia. Elo!